Budowa. I to jest budowa do stodoły. Stodoły na styl góralsko-niemiecki. Proszę zobaczyć, jak jest zrobione. Wszystko według oryginału. Belki. To są dębowe belki?
Nie, sosnowe.
To jest sosnowa belka sezonowana, proszę zobaczyć. Bez żadnego gwoździa budowa. Tak jak robili Niemcy. Kołeczki, kołeczki, kołeczki. Wszędzie kołeczki. Tam zobaczyć proszę, jakie wręgi są. O. I też będą belki. Tutaj jest specjalny, specjalny sprzęt do budowy tego typu rzeczy. O, tutaj jeszcze widać, jak to jest zabite z tej strony. Wystają. Ciekawe, z czego są te kołki zrobione. Do tego zamiast gwoździ, zamiast gwoździ, zaraz zapytam. Ale to chyba dąb jest. Bardzo twarde drewno chyba, albo buk? Nie wiem. Te pseudogwoździe to z czego robione są?
Yy, dębowe.
Dębowe. Tutaj jakie motywy, proszę zobaczyć. I czym to będzie wypełnione? Gliną?
Było y, sztrychulcami i gliną, ale tu będzie wypełnione y, tym, no, suporeksem i obrobione tynkiem i wiesz.
Czerwona. A nie będzie gliną?
Gliną nie.
<laughs> To nie ta technologia. <laughs> Tu nie będzie tutaj murów szachulcowych, ani żadnych pruskich murów. Ale te belki będą na wierzchu?
Proszę?
One będą na wierzchu?
Co na wierzchu?
Te belki?
Oczywiście, no tak jak w domu.
Aha. Zaraz pokażę, jaki efekt jest końcowy tego, bo tutaj dom jest taki sam. A to jest na razie tylko konstrukcja stodoły. Robi to wrażenie naprawdę. Tu jedna wjazdowa brama, druga wjazdowa brama. Zaraz pokażę, jak to na chałupie wygląda. Kołeczki, belki. To styl po niemiecki. Chyba po niemiecki. Cała konstrukcja domu jest tak zrobiona przez fachowca, który przyjechał z gór. O, no może pokażę z daleka ten dom. To jest zrobione na styl po niemiecki. Dachówka karpiowa, a tu mamy zabudowę taką szachulcową. To, to nie jest do końca imitacja, bo wszystkie są belki, tylko tu nie ma gliny. A tak poza tym jest wszystko zrobione na stary styl. Te deski u góry, wszystko jest tak zrobione jak w starych domach. Tu na szczycie.
A jaki to będzie dach? Dwuspadowy?
Dwuspadowy.
Z dachówki?
Z dachówki, która leży tam za traktorem.
Aha, to będzie spad jeden w tą stronę, drugi w tamtą. To będzie bardzo wysoki szczyt.
Bardzo wysoki budynek, no.
Ile on będzie miał?
Tutaj jest wjazd cztery metry.
Ale jaki będzie szczyt w dachu, najwyższy punkt? Gdzie będą te kaletnice, czy jak to się nazywa?
No. Nie wiem, jaki, jaki, jaki to będzie wysokość, szczerze mówiąc.
Gąsiory. Ale to będzie jeszcze raz tyle prawie.
No.
Jak będzie taki spad jak na chałupie.
osiem metrów? dziewięć? Jakoś tak.
No to ładnie będzie.
Głowa też po niemiecka cegielnia.
Cegielnia po niemiecku, ale dachówka jest, widzę, gruba.
Dachówka, no.
Nie, bo teraz te cienkie robią dachówki, a to jest gruba. Piękna dachówka. Dachówka karpiowa. I to starczy tej dachówki na cały dach? Chyba nie. A może? Tu ma takie otworki, żeby wiązać każdą dachówkę. Tutaj może nie widać, ale tu widać będzie. Gronowo. Zobaczymy, jak to będzie wszystko później wyglądać, bo naprawdę będzie to dosyć ciekawa konstrukcja.
Przejdzie? Obok tej łaty przejdzie, tak?
Już mamy, jak to się nazywa? Czop, tak?
Czop.
A jak jest dziura, to się nazywa jak? Wręg? Co?
Nie wiem.
No czopy wchodzą.
Otwór na czop.
No czop jest wystający, a gniazdo jak się nazywa?
Gniazdo. O, gniazdo. I tak, to tutaj będzie podłoga, na takiej wysokości u góry. Może jeszcze troszeczkę wyżej.
Ale to, to będzie bardzo wysoko.
O tak. No.
To już się zaczyna robić niebezpiecznie, nie?
Tutaj będzie ze stołem.
A, czyli tu nie będzie dachu dotąd.
Nie, dotąd nie będzie dachu. Odtąd, od tej ściany, dotąd nie będzie dachu. Będzie taki, będzie taras, ale zadaszony jak na chałupie.
Będzie taras. A, otwarty będzie.
Tak.
Rozumiem. Czyli nie będzie po prostu szczytowej ściany tylko.
Dokładnie tak.
Ona, szczytowa ściana będzie tu.
Dokładnie tak.
Ale te tutaj belki, te chude, to one zostaną? Co to w ogóle jest?
Tak, bo tutaj będzie, bo to jest taki trochę, jak,
Bo, no to jakiś chaos się zrobił, bo tu są z desek coś budowane jest niby, nie?
yy, będzie taki budynek szachulcowy, ale oszukany. Bo ta ściana i ta będzie w szachulcu, a ta i ta od garażu będzie yy, pod tynkiem.
Aha, bo tu co, zachodnia strona i północna, że to zimno, tak? Czy deszcz czy coś?
Nie, po prostu już ekonomiczną, ekonomicznie bardziej patrząc na to, nie?
Drogo.
To znaczy co, to będą te belki teraz zabudowane czym? Czy wypełnione tylko czymś?
Będą, y, od środka będzie izolacja termiczna, od zewnątrz będzie deskowany i mam plan, żeby zrobić na nich gont y, dębowy. Żeby gontem obić ściany, żeby już te...
Czyli tu nie będzie żadnych suporeksów ni nic.
Tutaj nie, będzie ściana obita gontem dębowym. Taki mam plan, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będą drzwi z, od y, y, domu moich dziadków z Redzęcina. Oryginalne drzwi prawie stuletnie. Już są przygotowywane, będą tu wstawione, zachowane.
Ale dre, to, ale...
Drzwi od domu y, mieszkalnego.
A, domowe, nie, des, nie jakieś deski, bo tak mówię.
Tak. Drzwi domowe.
No to ciekawa sprawa.
Z, y, ze świetlikiem u góry będzie, takim ładnym.
Kiedy przewidziany koniec jest tego?
Nie wiem, mam nadzieję, że